Witamy Was w poniedziałek, zaczynamy od spacerku. Piękne kwiatki, słonko wyszło, ale i tak później ma niby padać. Chodź, Liluś, idziemy dalej. I co? I tak jak sobie idziemy, to muszę jechać do miasta, pozałatwiać kilka spraw. Muszę iść do urzędu, później muszę iść do banku. I chciałam jeszcze wjechać do Actiona, ale zobaczę, jak to będzie wyglądać. Także taki jest plan na teraz, za chwilę. Później jak wrócę, będę musiała iść odebrać paczkę i później chcę sobie posprzątać w pokoju. Dobra, kochani, ja wróciłam z tego Nakła i pokażę Wam w ogóle, po co byłam, oprócz pozałatwiać te sprawy, które miałam. Ogólnie pierwsze co, to poszłam do optyka, ponieważ chciałam wymienić noski w okularach. Zobaczcie, miałam takie już brzydkie i teraz mam takie czyściutkie, ładniutkie, jaśniutkie, przezroczyste, więc to była pierwsza rzecz i za wymianę nosku zapłaciłam 15 ziko. I tak, kolejną rzeczą, jaką Wam pokażę, to w ogóle buty z Vinted mi przyszły. Podjechałam z tatą w reklamówce. No cóż, czasem tak jest. I buty New Balance sobie zamówiłam, 878. Takie, no stan mają całkiem, całkiem spoko, dawałam za nie 6 dyszek, więc wydaje mi się, że gicik jest, jeżeli chodzi o te buty. Lecimy teraz dalej. Ej, w ogóle ja jestem rozmazana, nie? Cały czas. To jest zły pomysł, żebym ja się malowała w te upały, bo dzisiaj znowu już jest ciepło. Kolejne rzeczy to Wam pokażę w lumpie, co kupiłam. Na dziale męskim były takie kolarki z Diesla. One mają tutaj różowe i ja nie wiem, czy to męskie na pewno, czy to czasem nie damskie. Więc kupiłam je tak, no, niech są. I kupiłam też w lumpie taką bluzeczkę, zobaczcie, Hiszpankę. A Hiszpanka, jaka to marka? Domyślam się, że Shein. Tak, Shein. Więc taką hiszpaneczkę sobie też kupiłam ładną. No i dobra, taka basicowa, nie? Oprócz tego byliśmy w Chińczyku i w Chińczyku kupiłam zabawkę dla Kiciuśka taką, dla Liliana też, ale Lilian już dostał, bo on się zawsze cieszy, jak nas widzi, jak przyjeżdżamy, dlatego tak to wygląda. Kupiłam też za 19 zł w Chińczyku ubranko dla Labubu. I jest to jakaś taka tutaj Chanel. I takie, zobaczcie sobie, ogrodniczki fajne. I takie wybrałam za 19 ziko ubranka do Labubu. Jeszcze się zastanawiałyśmy w sumie z mamą, co to jest, a pan przy kasie powiedział nam, że to są ubranka dla Labubu. Czekajcie, bo ja mam coś z tymi włosami, widzę nieźle. Rozwiało mi trochę. A, i jeszcze kupiliłyśmy z mamą one taką wersję Coca-Colę i miała tego z puszką.
Takiego różowego, ja sobie wzięłam za 12 ziko jakiegoś takiego boksika i zaraz sobie zobaczymy, jaki tutaj wylosuję. Ja bym bardzo chciała tego białego. Ten czarny mi się nie podoba, no i ewentualnie tego kolorowego. Więc otwórzmy sobie teraz tutaj razem to labubu śmieszne i zobaczymy, jak ono wygląda. Pudełko jest, że Pop Mart, ale tutaj już na tym nie pisze, żeby to było coś z Pop Martu, po prostu pisze no coś tam blind box, ale no nie, tutaj już nie pisze Pop Mart. No dobra, więc ej, bo mnie naprawdę denerwuje to rozmazane pod oczami. No ale dobra, wyglądam jakby... O, dobra. <laughs> Wy już widzicie, ja zamknę oczy, nie widziałam. Takiego mam. A, taki biały ze skrzydłami, czyli w sumie właściwie ten, co go chciałam. Tylko tutaj... Jezus. Tutaj pokazywało, że srebrny ma te skrzydła. On taki jakiś śmieszny jest. Taką ma straszną tą buzię. No ale dobra, taki śmieszny. No czego się spodziewać za 12 zł, co? Chociaż no na AliExpress tam te duże, ładne przychodzą. No i byłam jeszcze w butiku, w którym odbywałam staż, czyli moja taka pierwsza praca, którą po prostu uwielbiałam. I wiecie, co sobie kupiłam? Kupiłam sobie marynareczkę, bo mieli na promocji. I taką mam marynarkę. Lekki brąz. I ona ogólnie normalnie kosztowała 289 zł. I już wam pokazuję, jak ona wygląda. Czekajcie, czekajcie. 2 dni później, zanim ja ubiorę marynarkę. A ja ogólnie chciałam krótką i zastanawiałam się jeszcze nad taką ładną sukieneczką białą, ale tamtą sukieneczkę nie wiedziałabym, gdzie ją ubrać, a ona jest taka fajna. Nie to brązowa, nie to beżowa ta marynarka i ona jest króciutka, zobaczcie, ona jest bardzo króciutka, a ja takiej króciutkiej nie mam, mam długie. I właściwie tak sobie wzięłam tą marynareczkę i mówię, no taka typowo nawet na jesień będzie ona ładna i spoko. One są dobrej jakości te rzeczy, więc nie będę narzekać, to sobie od mamy na przykład pożyczę broszkę jakąś, żeby sobie przyczepić i ona też będzie pięknie wyglądać do sukienki, która musi mi przyjść w tym tygodniu. I na tym vlogu zresztą zobaczycie dlaczego. Także no, Mam nadzieję, że będzie ogarnięte. W tygodniu i tak musimy jeszcze raz jechać do Nakła, ale to już tylko pozałatwiać jeszcze inne sprawy. Znaczy inne sprawy. No muszę po prostu donieść do urzędu jeden papier i muszę po ten papier jechać do ZUS-u, bo z ZUS-u muszą mi wydać, bo byłam tam na L4 i potrzebuję czegoś i tak to po prostu wygląda. Więc takie moje zakupki tak się pięknie prezentują i no.
I mi pokazywałam wam buty? Chyba pokazywałam. Chyba tak, chyba tak. Ale jak nie, to zaraz zerknę sobie i najwyżej wam dogram. A jak pokazywałam, no to widzimy się w kolejnej scenie. Tak się prezentuje ubrany labubuś nasz. Przymierzyłam sobie tą bluzeczkę i te kolarki. Te kolarki są mi dobre, więc w sumie spoko. Z Dieselka. No, ładnie. W ogóle tu widać, jakie mam dwukolorowe włosy. Końcówki mam jaśniejsze od góry i w ogóle muszę umyć te włosy. Wiem o tym. Wiem o tym i ja to dzisiaj zrobię, kochani. Ale najpierw szybki haul zakupowy. <laughs> Bo byłam dzisiaj po kolczyki, które widziałam ostatnio i stwierdziłam, że sobie chcę je kupić, więc byłam po nie. Byliśmy jeszcze w Biedronce i byłam jeszcze w Pepco i w tym sklepie z biżuterią drugim, ale to, przepraszam, za chwilę. Jeżeli chodzi o Biedronkę, kochani, to kupiłam skarpetki sobie, bo nie mam skarpetek i mam tu takie długie z napisem Squid Game i te takie z wzorkami. Widziałam je na Instagramie, że właśnie są w Biedronce, więc kupiłam. I Michałowi też kupiłam. A Michał nie oglądał Squid Game, jakby ktoś pytał, ale kupiłam mu takie skarpetki 4, 5, 6 i 0, 0, 1 numerki, bo to są właśnie męskie, a to są damskie, więc będziemy mieli skarpetki ze Squid Game. Tak, mamy skarpetki. Oprócz tego kupiłam 3 opakowania maczy, bo miałam ochotę na maczę. Wiem, że kiedyś były w Dino, ale nie mogłam znaleźć tych w Dino w saszetkach, więc kupiłam te z Mokate. Wiśniowa macza i można ją pić i na ciepło, i na zimno, więc sobie spróbuję i tak, i tak. I właśnie to jest ta macza. Nie wiem, ile ona kosztowała, nie pamiętam. Odkładam na bok. I ostatnia rzecz, którą kupiłam w Biedronce, a raczej rzeczy, to są ogólnie 4 lakiery. Ale pokażę Wam dwa, bo dwa mama wzięła. W sumie to 3 bazy. Ten to jest chyba jakiś żel, ale nie jestem pewna. Tak, to jest żel, to jest baza, a mama wzięła też bazę jakąś i top. Bo było 2 plus 2 w Biedrze, więc to ogólnie są rzeczy z Biedronki. W Pepco kupiłam baterię. Oprócz baterii kupiłam jeszcze, moi kochani, lampeczki takie, zobaczcie jakie cute, muszelki na teraz i one były za 15 ziko, przepraszam, a ja Wam opowiadałam, że ja chcę zdobić tak wakacyjnie pokój i stwierdziłam, że te muszelki w sumie przydadzą się nam właśnie do tego zdabiania wakacyjnego. Oprócz tych muszelek kupiłam jeszcze maseczkę, zobaczcie, taką jakąś. Z tego, jakie mam wrażenie, to to jest taka maseczka, które są teraz modne, hydrożelowa, ale nie jestem pewna, możecie dać mi znać, więc sobie kupiłam taką za 7 zł tylko. Zobaczymy, co to jest. Kolagen, No, także ciekawe, zobaczymy. I oprócz tego byłam w tym sklepie z biżuterią i już Wam mówię w ogóle, jak to było. Poczekajcie, bo muszę sięgnąć kolczyki. O, już mam. I tutaj mam te pierwsze, o których Wam wspominałam przy tych szanelkach, które kupiłam ostatnio w holu zakupowym. I są takie bordowe, poczekajcie. One tu wyglądają jak brązowe, ale one są bordowe i to lepiej widać w tym świetle jakby normalnym. I one kosztowały 29 zł, a były zapakowane, poczekajcie, tak jak te w wielopaku, ale tam była cena za sztukę. A otworzyli obok tego sklepu właśnie w Nakle na Bydgoskiej biżuterii, co był Kamyk, on się chyba nazywa, drugi sklep z biżuterią i tam, słuchajcie, za taki komplet trzech kolczyków Chanelek zapłaciłam 34 zł i to był za komplet, a nie, że za sztukę, tak jak tutaj przy tych. Więc jeżeli tak będzie tam na cały czas, to wydaje mi się, że bardziej będzie się tam opłacało kupować biżuterię, no bo mają bardzo identyczne, nawet widziałam kilka takich innych rzeczy, no i taniej w sumie, więc mama też sobie kupiła jakiś naszyjnik za 29 zł, a tam mają za 39, za 49. No i te szanelki są bardzo ładne. Jedne właśnie dam mamie, jedne sobie zostawię, a jedne dam mamie mojego chłopaka. Zmieniam prześcieradło i pościel, ponieważ tamtą różową mam od łapek kotów, więc tamta idzie do prania, a tutaj będziemy mieli teraz granatowe kolorki. No, szczerze mówiąc, bardzo ładnie się to prezentuje na tym łóżku. Ogólnie umyłam sobie włosy. Kochani, moja twarz wygląda tragicznie, no ale dobra, mniejsza o to. Ja nie wiem, mi to pewnie kot zrobił przez noc i po prostu tego nie widziałam. Tego nie było wcześniej. Czemu to spadło? Dobra, mniejsze. Jedziemy do Galerii Pomorskiej z moim chłopakiem, ponieważ chcę odwiedzić Tediego. Half Price'a i chyba TK Maxa. Może jeszcze wejdę do Action, zerknąć za kocami, ale nie jestem pewna, czy na pewno. No zobaczę, ale na pewno jedziemy do Galerii Pomorskiej i pewnie na jakieś jedzonko, więc na pewno Wam coś nagram, jakieś przebitki. No i co? I idę się szykować, bo nie mam czasu. Muszę wysuszyć włosy, pielęgnację zrobić i w ogóle tego wszystkiego. No, nie wiem, co mam ubrać, bo niby jest ciepło, niby zimno. Dobra, idę się szykować. Dobra, ozdobiłam sobie na letnio-wakacyjnie pokój i tutaj położyłam stateczek różowy z Kołobrzegu, kochani. Tutaj jest raczej bez zmian. Poszewki zmienialiśmy, to widzieliście i dodałam sobie kocyk nowy. Tutaj Pituś już się myje. Na tej poszewce będzie inna poszewka, tylko jest teraz w praniu. No tutaj jest ten drapaczek dla kiciuśków. Tutaj mamy kotka, kotka, świecznik, obraz kotka i domek. Tutaj sobie wzięłam kwiateczki piękne z ogródeczka. Zdjęcie z Karolą, zdjęcie z Salemem, zdjęcia z nadmorza, biżuteria i tutaj mamy coś takiego, proszę bardzo, zdjęcie moje z Michałem, latarnia morska i coś takiego, co kupiłam w Tedim.
Tutaj zrobiliśmy tak, że są pamiąteczki, perfumy, ale tylko te, które będę używała teraz latem, świeczuszka. Możecie zauważyć, że też tu idą już lampeczki, muszelki przy lustrze. Tu sobie dałam ten kubeczek ze Starbucksa, bo jest ładny. Książki troszeczkę pozmieniałam i tak wygląda na dole. Więc tak się prezentuje mój teraźniejszy pokój. Dzisiaj, kochani, będziemy robić kolacjo, obiado, kolacjo, o tak. Dla mnie i dla mojego chłopaka i obieram bataty i będę robić frytki z batatów. Oliwa z oliwek. Oregano. Kupiłam, kochani, w Action rzęsy magnetyczne, kupiłam też parę innych rzeczy, ale obiecałam Wam, że już nie będzie haulu zakupowego, więc nie będę Wam pokazywać. I ogólnie jestem ciekawa, jak one działają, tak? Bo tu jest takie coś do nich. Ja ogólnie sobie zakładałam rzęsy, ale te zwykłe, a nie magnetyczne. O Jezus Maria, jak to się zakłada? I to jest w ogóle liner chyba? Tak, liner. I to jest klej, czy co? Bo nie wiem. Miał ktoś z Was takie rzęsy i wie, jak to się używa? Bo ja nie mam pojęcia. Ale sobie przymierzymy je właśnie teraz i zobaczymy. Zostałam z pomazanym <laughs> okiem. Nie patrzcie na tą kreskę i z tą rzęsą i ja nadal nie mam pojęcia, jak to się zakłada. Nie wiem. Podejście drugie. Zrobiłam taką kreseczkę tym klejem i przycięłam tą rzęsę i zobaczymy, jak to będzie wyglądać teraz. Dobra, wygląda to już troszkę lepiej, ale nie wiem, czy tak, jakbym chciała, żeby to wyglądało. Krzywo mi wyszła ta kreska cała, nie? No ale no dobra, no ogólnie wygląda to tak. Czekajcie. Czekajcie. Wyostrzysz się, czy nie wyostrzysz? No ona tu jeszcze odchodzi. Dobra, nie chce mi się już w to bawić. Albo spróbujemy jeszcze na jednym oku. Dzisiaj na śniadanko, moi kochani, bajgelek z jajeczniczką, no taką, wiecie, na pół. Pół miękko, pół twardo i tutaj mamy ziarenka.
Herbateczka oczywiście w takim jesiennym kubku i nasiona chia w kubku <laughs> świątecznym. Więc przesyłam Wam, moi kochani, dzisiaj trochę wielkanocny, bo jajka, jesieni. Tu w środku jest wiewiórka, zobaczcie. I świąt Bożego Narodzenia. Możecie powiedzieć, jakie święto najbardziej lubicie. Ja Halloween, zaraz później Boże Narodzenie. Zrobiłam sobie matchę i będziemy teraz robić paznokcie. Sprzedałam kamizelkę na Vinted, kochani, i zapakuję ją sobie w takie pudełeczko. Popsikam perfumem Katy Perry, bo on jest po prostu przepiękny, bo ja zawsze lubię popsikać właśnie jakimś perfumikiem dla zapachu fajnego. Taką ładną karteczkę daję właśnie z napisami i wrzucam tutaj do tego i dodamy jeszcze jakiś gratisik. Lecę do kuzynek zawieźć lampeczki. Zanieść lampeczki. Wyślemy przy okazji też paczuszkę. I tu dla Oli mam bransoletkę, a dla Julii brelok. I lecę. Witam Was w dzień poltru. I co? Będziemy się szykować, ale najpierw zrobimy ten boksik właśnie, który chcę zrobić sama i zaraz Wam pokażę i będziemy robić. Byłam jeszcze na szybko dzisiaj kupić tą gąbeczkę taką florystyczną i zaraz Wam pokażę wszystko, co mam do tego boksu i będziemy go robić razem tutaj, a na TikToku pewnie Wam pokażę tylko jakiś urywek. No i ogólnie za mną możecie zobaczyć syf, ale ja tu dopiero będę sprzątać. Pokażę Wam, jakie w ogóle kwiaty kupiłam. Kupiłam taką margaretkę, kupiłam taką różę. Nie no, ja ogólnie z zamysłem widzę to dobrze. Moje włosy nieogarnięte. I kupiłam też piękne bukiety gipsówki. One są piękne i ja sobie zostawię te, bo zużyję dosłownie troszkę tylko tej gipsówki, więcej pójdzie tego, ale reszta idzie do mnie do wazonu. Oprócz tego kupiłam to pudełeczko, w którym ten boksik będzie. I kupiłam też takie fajne coś wtedy, w sensie takie fajne coś, no taką dekorację po prostu. Oprócz tego kupiłam gąbeczkę dzisiaj w kwiaciarni, bo ja miałam gdzieś, ale nie mam pojęcia, gdzie one przepadły. Tutaj mam taką zieloną folię, więc będziemy musieli coś wymyślić z tym. Mam też Raffaello i wykałaczki i tak sobie myślę, że gdzieś, nie gdzie chyba powkładamy Raffaello, ale zobaczymy, jak to wyjdzie, więc będziemy robić boksik! Ja uwielbiam po prostu robić takie rzeczy.
Pierwsze co, to w ogóle musimy sobie tak o, wiecie, ten i muszę zobaczyć, ile potrzebuję tej tutaj gąbeczki i jak ją namoczę, włożę tutaj, wszystko ładnie zrobię, to do Was wrócę i będziemy kombinować z kwiatami. Róże całe zużyłam. Tu sobie jeszcze tak patrzę na te takie brzydsze, ale to jakoś chyba zakryjemy. Zobaczcie, jaki mam tu syf. Cieszę się, że zaczęłam to robić przed sprzątaniem. Teraz będziemy dodawać margaretkę. Margaretki już dodałam, jeszcze chyba dodam gdzieś w jakimś miejscu i później zaniosę ten bukiet resztę babci, bo nie wiem, co mam z nim zrobić. Ogólnie wygląda to przepięknie. Boże, jestem taka zadowolona, że mi to wychodzi. Idę zanieść margaretki babci, dodamy jeszcze gipsówkę i nie wiem, czy coś jeszcze. Za chwilę zobaczę, jak to po prostu będzie wyglądać. I tak się prezentuje moja praca. Nie dodawałam tego Raffaello, bo to było już za dużo. No, wiadomo, nie jest idealnie, bo nie jestem jeszcze florystką, ale wydaje mi się, że jest pięknie. I tak wygląda moja praca. Tak, podjadłam sobie Raffaello. Resztę zostawię dla Michała na jutro. Wykałaczki się nie przydały. I no. Ale nie no, on jest taki piękny. Karteczka już wypisana, piękna, no ale zobaczcie, jak pięknie prezentuje się ten nasz prezent, czyli ręczniczki i te kwiateczki, które sama zrobiłam. No coś po prostu cudownego. Zaraz spakuję już do torby i będę miała prezent z głowy. No i prezent pięknie spakowany. Mieliśmy na szybko kupić w Sinsayu jakieś rzeczy, bo stwierdziłam, że jednak mi się nie podoba. Kupiłam sobie czarną bluzkę, taką sukienkę, ale to w ogóle na inną okazję i klapeczki takie skórzane czarne i spódnicę, którą prasuje mi mama. Czekam, aż Patryk wyjdzie i pójdę się umyć, bo muszę umyć jeszcze włosy, a coraz mało czasu. Coraz... Jeśli chodzi o dół, to ubieram taką śliską spódnicę długą. No to ja sobie <laughs> ubiorę. Jeżeli chodzi o górę, ubieram czarny taki topik. Na nogi ubieram te klapeczki. Dobra. Ubrana jestem już, klapeczki, wszystko pięknie. Pokażę Wam jeszcze, jak będę wyglądać z marynarką. A jak się zrobi chłodno, to ubieram tą marynareczkę. I tutaj w sumie na nią chcę sobie przyczepić taką broszkę, którą pożyczyłam od mamy, ale nie wiem, gdzie ją... A, tutaj jest taką, zobaczcie. Chciałam sobie przyczepić, ale to na marynarkę, a na razie jest ciepło, więc marynarkę wieczorem bym ubrała. Wiedzcie, że nie tylko ja mam takiego pecha. Porażka. Jak się prezentuje mój makijaż? Jeszcze kolczyki ubiorę z Winnie, te Saturny i będę gotowa. Włosy sobie tak spiałam. Nie wiem, czy długo wytrzymają, ale nieważne. Torebeczka Juicy. Perfum Polo wezmę, Lorena. I co? I zaraz idziemy.
Dobra, to jest czas na zakończenie tego vloga, ale najpierw ogłoszenie parafialne. Z Poltru wróciliśmy gdzieś około drugiej godzinki. Poszłam spać od razu momentalnie, tylko się jeszcze umyłam, zmyłam makijaż, chwilkę posiedziałam, no i zasnęłam. Później o 6 wstałam, ponieważ jechałam do mojego chłopaka. No Michał miał nockę, a czasem właśnie robimy tak, że po nocce, wiecie, jadę do niego. No i w ogóle z rana czułam, jakby mnie gardło bolało i jakbym miała być chora. A nie piłam jakoś dużo, bo ja piłam maks 5 kieliszków, naprawdę to był maks, więc nie piłam jakoś dużo. Nawet wuja zauważył, że nie piłam dużo i mi się pytał, czy ja go odwiozę do domu, a ja jeszcze nie mam prawa jazdy. On myślał, że mam, ale to mniejsza, bo myślał, że Jariska, która u nas od niedawna stoi, to jest moja i że zdałam. Ale nie, to po prostu jest trzecie auto rodziców. No i ta Jariska jest jakby, no od Michała, więc tak, kupili ją. No ale mniejsze, teraz nie o tym. I właśnie ten. Boże, już jest znowu wieczór, drugi dzień i spać mi się chce. Jestem zmęczona. No i tak sobie wstałam dzisiaj o 14, kochani. Obudziłam się o 14. W sumie przebudziłam się o 9, mi się już spać nie chciało, bo byłam w toalecie. Ale później jeszcze zasnęłam. No i obudziłam się o 14, koniec końców. Michał tam mi przyniósł obiad i w ogóle. I później zadzwoniła moja mama, czy jedziemy do Wierzchucinka na rowerki wodne albo gdziekolwiek. I razem ze mną, z Michałem i z moim bratem i z mamą jechaliśmy na rowerki wodne do Wierzchucinka. Było fajnie. Więc tak. Później pojechaliśmy jeszcze do cioci, bo ciocia zadzwoniła, że zrobiła jakieś tam domowe lody i że możemy przyjechać. No i tak dzisiejszy dzień, taka regeneracja. Trochę na rowerku, pół dnia przespałam, no ale mniejsza o to. Jutro też będzie regeneracja, ponieważ miałam jechać do Nako, ale nie mam jeszcze papierów, które muszę zanieść w jedno miejsce, więc pojadę we wtorek w takim razie. No ale ogólnie było mega, mega fajnie. Tam Wam wstawiłam zdjęcie, zaraz Wam pokażę jeszcze ten kubeczek, który dostałam z Bolesławca, bo moja ciocia ma właśnie fioła na punkcie Bolesławca, więc z Bolesławca. Dostałam też od niej nasiona chia i jakieś herbatki, których ona nie pije. Salem, co ty tam odwalasz? Patrzę, żeby mi nic nie zrobił. Kaktusa mi zaraz zwalisz od Michała. I właśnie tak. Ja ogólnie nie wiem, na jakim etapie byłam z wami, ale właśnie Michał mi kupił ostatnio kaktusa i teraz nie wiem, czy ja wam go pokazywałam, czy nie. Najprawdopodobniej wam nie pokazywałam, ale pokażę wam teraz. To jest mój kotek. Mój kotek, który siedzi na półce, a to jest kaktusik. Zobaczcie, takiego cute kaktusika dostałam. Zaraz się pokujesz, Salem.
Wezmę go po prostu tutaj może do góry, żeby marmoladka sobie nic nie zrobiła. Nie marmoladka? Żebyś sobie nic nie zrobiła. A jeszcze Wam powiem tylko jedną rzecz, że ten filmik mieliście już zobaczyć dzisiaj, bo dzisiaj jest niedziela. Wczoraj nagrałam takie zakończenie po ciemku, gdzie ledwo było mnie widać i gadałam 3 po 3, ale po prostu ze zmęczenia, ale po prostu wstawiłam ten filmik, tylko tam w jednym momencie było coś, co musiałam usunąć i dlatego właśnie ten filmik zobaczycie w poniedziałek, czyli jutro, czyli dzisiaj, ci co oglądają w poniedziałek, ponieważ nie zdążyłam się wyrobić, żeby poprzemontować to jeszcze raz, bo tam po prostu odbijałam się w lustrze ja na samych majtasach, więc stwierdziłam, że to musimy usunąć, a nie zauważyłam tego przy montowaniu, bo montowałam to też wczoraj, no wiecie, a ja już przespana taka byłam. No, ale dobra, nieważne. Ważne, że jest filmik z małym opóźnieniem, ale jest, więc cieszę się, że w ogóle ten super czas był, w ogóle słychać, że mam chrypę. Super czas był, fajnie spędzony i to jest najważniejsze. Także życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie, kochani, i do kolejnego odcinka. Buźka, jeżeli Wam się podobało, to koniecznie łapka i suba też możecie dać. Pa! No po prostu coś pięknego i słodkiego.